Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, kochani. Witajcie czternastego grudnia. Jesteśmy w nowiu księżyca. Cały czas księżyc nam tutaj pięknie nie świeci. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy, taki wspólny, taki poranny, taki przy kawce. Kochani, co ten nów nam przyniesie? Ten nów przynosi nam nowe. Pamiętajcie, możecie jeszcze sobie wyczarować. Spójrzcie na ten rok, jak on wyglądał. I zabierzcie tylko z tego roku to, czego pragniecie. To, co wam nie służyło, to, co wam przeszkadzało, to, co dawało wam w kość. Zobaczcie, czy jesteście gotowi uwolnić. Bo czasami jest tak, że jeżeli coś jest niewygodne, ale jest nam w życiu potrzebne, to my to zostawiamy. My się tego kurczowo trzymamy. Wiecie, bywa... Yy, mm, na przykład, jestem sama, nie chcę być sama. Jestem sama, nie chcę być sama, chcę kogoś poznać. No dobrze, ale pamiętaj, że dla wszechświata czasu nie ma. I jak chcesz naprawdę kogoś poznać, jak jesteś w stu procentach gotowa, to powiedz to wszechświatowi. I to dostaniesz. Ale to musisz być do tego stopnia gotowa, że jutro puka do drzwi twoich twój wymarzony obiekt i chce się z tobą, chce z tobą zamieszkać. I co? I większość odpowiada, no nie tak szybko. No to nie jesteśmy gotowi. To nie jesteś gotowa. Chcę zmienić pracę. Chcę zmienić pracę. No dobrze, to teraz możesz jutro dostać. Nie, nie, jeszcze jutro nie, bo jeszcze tu mi dobrze, bo mam blisko szkołę, bo mam to, bo mam tamto. I nie, poz-, nie uwolnimy się od sytuacji, które nam nie służą, dopóki nie będziemy w stu procentach pewni i wdzięczni za to, co mieliśmy, za to, co jest, a jest nam niewygodnie. Warto się temu przyjrzeć. Czy to jest ten moment, kiedy ja już mam stąd wyjść? Czy to już jest ten moment, kiedy, kiedy ja mam jeszcze coś zobaczyć, a czego naprawdę nie widzę? Wtedy proszę anioły, anioły kochane, co mam zobaczyć, a czego nie widzę? Pytajcie tak zawsze. Chcę być zdrowa. Chcę być zdrowa, ale wygodnie mi na zwolnieniu lekarskim z powodu choroby. Jest mi tu dobrze, czuję się dobrze, ale chcę być zdrowa. To nie czuj się dobrze. Czuj się dobrze, że chcesz iść do pracy. Ja już idę do pracy. Tak, ja bardzo chcę iść do pracy. Ale chcę być zdrowa, ale na zwolnieniu lekarskim z powodu choroby siedzieć. Tak się nie da. Energii się nie oszuka. Najważniejsze jest to, co my czujemy.
Więc dzisiaj siadacie sobie wszyscy, wszyscy razem, o godzinie. <laughs> Nie, siadamy sobie dzisiaj i patrzymy, co chcemy zabrze-, zabrać w nowy rok. To jest piękny okres na wyczyszczenie naszej przestrzeni i na wzięcie tego, co nam służy, tego, co jest nam dobre, tam, gdzie się czujemy dobrze, tam, gdzie czujemy bezwarunkową miłość. Popatrzcie sobie. Dzisiaj można w przeszłość spojrzeć. Dzisiaj w przeszłość spojrzeć można, po to, żeby zrobić w niej porządki i powiedzieć sobie dobrze. Do mojego tu i teraz zabieram to, zabieram to. Uwalniam tą i tą sytuację. Uwalniam tą i tą osobę, ponieważ one już mi nie służą. Jestem im wdzięczna, że pokazali się w moim życiu, ponieważ dzięki temu zrozumiałam to, to, to i tamto. Dziękuję, kocham Was wszystkich, ale ja już Wam dziękuję. Trzeba to zażegnać z miłością, uwolnić z miłością, z poczuciem wdzięczności, bo inaczej to wróci, wiecie, to jak zostawimy, to jest nasze, jeszcze nieprzepracowane. Ale kiedy nie czujemy tej miłości i wdzięczności, to warto się spytać, co mam zrobić, co mam poczuć, a czego nie czuję, żeby to uzdrowić. Wiecie, bo naszym zadaniem jest wpuszczać tam miłość, gdzie jej nie ma. Gdzie wyczuwacie, że jest ciemno, że jest mrok, czyli jest wam niewygodnie, naprawiać to miłością. Wiecie, Ho'oponopono to jest hawajska metoda na oczyszczanie siebie, na uzdrawianie siebie i wszystkiego wkoło. To jest hawajska technika uwalniania tego, co nam nie służy, poprzez miłość i wdzięczność. Wstawię link pod opisem. Chyba mam nagrany u siebie na kanale modlitwę Ho'oponopono. To są proste słowa. Kocham Cię, dziękuję, przepraszam, wybacz mi. I mówimy, myśląc o danej sytuacji, ale mówimy to do siebie. I poprzez powtarzanie tych słów zachodzi taki proces w naszym organizmie, że zostaje uwolnione to, czego nie możemy uwolnić. Jeżeli są osoby, które kochają różaniec i, i lubią modlić się na różańcu, możecie modlić się modlitwą Ho'oponopono. To nic, że ona jest hawajska. To jest przepiękna modlitwa. Słowa, które wypowiadamy codziennie, też są modlitwą. Więc jak najbardziej możemy siebie uzdrowić. To, co nie wyrządza nam szkody, innym szkody, jest modlitwą. No to co, kochani, karta na dzisiaj. W ogóle mi się bardzo mocno zaspało.
Karta na dzisiaj. Kartą na dzisiaj. Co chcecie nam karty powiedzieć? A, widzicie, jak te karty chodzą? Jak one mi się w ręku tasują, one po prostu biegają. Ten... O, wypadła. A, jak to pięknie wypadła karta. I wypadły dwie karty. Dwójka ognia. Czas pójść swoją drogą. Nowe związki lub umowy. Dalsze podążanie. Naprzód. No idzie nowe. I trójka ognia. Obfitość. Sprawy wyglądają bardzo dobrze. Zachowaj cierpliwość, rób długoterminowe plany. No idzie nowe, idzie, kochani, nowe, nowe przed nami. Nowe przed nami, tak? Zabieramy. Możemy sobie popracować z tym, co nowe, ale pięknie poszło. Tak. To jest nadzieja na przyszłość, takie dalekowzroczne spojrzenie, kontrakty i umowy biznesowe, również umowy miłosne, wielki potencjał, kontrolowany postęp. Będziemy robić świadomie postępy. I satysfakcja, poszukiwanie mądrych rad, podjęcie ważnych decyzji i podróż. Idzie nowy rok, zobaczcie. Robimy porządki. Będzie nam łatwiej. Czas pójść swoją drogą. Bez kamieni, które nam ciążą. Czas wszystko zostawić. Idziemy. Jesteśmy silni, jesteśmy gotowi. Wiemy już więcej niż rok temu. Jesteśmy mocniejsi i działamy. Przytulam Was wszystkich bardzo mocno. Życzę pięknego dnia. Napiszcie w komentarzach. Piszcie komentarze, zostawcie łapkę, że tu byliście. Niech się kanał rozwija. Dziękuję Wam z całego serca, bo to właśnie dzięki Wam on się rozwija. Dzięki Wam, dzięki temu, że udostępniacie, bo udostępniacie. Ja to widzę wszystko, wiecie. Raz kiedyś usiądę i mi YouTube zrobi takie podsumowanie. Z całego serca Wam dziękuję. Za każdą obejrzaną reklamę, za każdy komentarz. Dziękuję. Przytulam wszystkich. Magda.